Czy macie czasami ochotę, żeby zobaczyć film spokojny, kojący, refleksyjny, który stawia pytanie o sens życia? Jeżeli tak, to polecam Wam Strukturę kryształu Krzysztofa Zanussiego. I jest to też film piękny wizualnie. Do tego muzyka Wojciecha Kilara, która jest minimalistyczna, ale dodaje bardzo dużo klimatu i takiego tak miło rozsiąść się właśnie w takiej atmosferze i ją chłonąć. Dwoje chłopaków poznało się na studiach, ale wybrali inne ścieżki. Jeden robi karierę, wyjeżdża w naukowe delegacje, pisze naukowe artykuły, a drugi zamieszkał na wsi z żoną i z ojcem i robi tam pomiary meteorologiczne. Ten pierwszy przyjeżdża właśnie na tą wieś, żeby wyciągnąć tego drugiego, żeby tamten wrócił do nauki. Czy mu się to uda? Jakie rozmowy przeprowadzą bohaterowie? Ten bohater, który robi karierę, wydaje się trochę oceniający, nawet nie trochę. I wprost przyznaje, że wydaje mu się, że ten pierwszy marnuje swój potencjał. Zarzuca mu też, że żyje jak emeryt. Na co dostaje pytanie, czy nie uważa, czy nie przyszło mu do głowy, że to łapanie oddechu może być właściwym trybem życia. Zresztą ten bohater, który mieszka na wsi, otarł się o śmierć i w ogóle takie widmo śmierci, mam wrażenie, nad nim ciąży. Pytanie właśnie, czy ciąży, czy po prostu nie przewartościował swojego życia i nie uznał, że jest ono kruche i ulotne, więc poświęcił się codzienności i takiej uważności. Uznał, że oczywiście praca też jest ważna, jego żona jest nauczycielką i no, trzeba przyznać, że warunki na tej wsi nie są jakoś szczególnie proste i muszą oni jakoś próbować wiązać koniec z końcem, ale stać ich na taką beztroskę, na grę w berka, na jazdę kuligiem, na właśnie zauważanie tych zwykłych niby chwil, ale pięknych. No i też może mają czas, żeby w ogóle zachwycać się jakoś życiem, albo żeby po prostu żyć. W tym filmie można powiedzieć, że nic się nie dzieje, bohaterowie chodzą na spacery, słuchają muzyki, rozmawiają. Są to takie kadry trochę jak z filmów Rohmera i takie rozmowy jak z filmów Rohmera. Barbara Wrzesińska jest <laughs> też rodem jak bohaterka filmu Rohmera.
I właśnie jest w tym taka lekkość, ale też refleksja, zaduma. Ten film mi też przypominał filmy Andrzeja Kondratiuka. Na kanale mówiłam na przykład o 4 porach roku, bo właśnie natura tutaj też odgrywa dużą rolę i zmiany tej natury, spływające sople. Ja uwielbiam taki klimat i takie kadry. Jest też zabawna scena z Danielem Olbryskim, który gra tam samego siebie, <laughs> więc są też takie smaczki i właśnie są też zabawne momenty. Bardzo doceniam ten film właśnie za bycie takim oddechem i na to, że pozwala osadzić się w rzeczywistości.